Ta, ta, ta kontrowersja jest bardzo ważna. Ona nam jak gdyby pokazuje ten, ten obszar zagadnień, których właśnie, do których właśnie wprowadza nas wojna, doświadczenie wojny, do tych właściwie bezprecedensowych, prawda, który, który pokazuje nam to, co kiedyś Kazimierz Wyka nazwał elastycznością ludzkiej natury. Problem jest zarówno psychologiczny, jak i moralny. Jak postąpić w sytuacjach ekstremalnych, kiedy trzeba właściwie uratować siebie. Ratując siebie, ratuje jedno życie kosztem innych, prawda? Tutaj wszystkie wypróbowane, by tak powiedzieć, wzorce postępowania zawodzą. Człowiek zostawiony samemu sobie. Są takie wiersze Baczyńskiego późne, prawda, w których pojawia się symbolika nocy i takich młodych chłopców o jasnych twarzyczkach, jak on powie. No bo oni są zostawieni w nocy. Oni sami muszą wykształcić w sobie, by tak powiedzieć, pewne postawy, których im nie dała ani rodzina, ani kultura, ani szkoła, prawda? I to jest pierwszy krok, moim zdaniem, dosyć istotnych e, zagadnień, które jak gdyby narzuca nam wojna. Drugi to jest kwestia bohaterstwa. Kojarzymy sobie wojnę oczywiście z przejawami, z różnymi przejawami bohaterstwa, czynów prawdziwie heroicznych i takie były. Bohaterów jednak, jeśli z dzisiejszej perspektywy patrzymy na to wydarzenie, zawsze jest tak, iż bohaterów na ogół nie ma wielu, prawda? Bohaterstwo jest raczej rzadkim ptakiem, prawda, który powstaje, który jest oczywiście. Wojna jak gdyby zakwestionowała pewien sens bohaterstwa, prawda, tego, do którego my, Polacy, zdajemy się być dosyć silnie przywiązani, prawda, bohaterstwo, które wiąże się z ofiarą, prawda, nieliczeniem się, e, z warunkami, prawda. No tutaj takim przysłowiowym, niejako ikonicznym tekstem wydobytym z tradycji są słowa pieśni po powstaniu styczniowym, e, obok orła znak pogoni, poszli nasi w bój bez broni. No to jest Polska w pewnym sensie pokraczna trochę wersja bohaterstwa. Otóż oczywiście takie bohaterstwo musiało zostać przynicowane, takie pojęcie, w wyniku wydarzeń wojennych. Bohaterstwo nie jest czymś danym, prawda, nie jest czymś gotowym. To mamy ludzi, którzy do tego bohaterstwa jak gdyby dojrzewają i to bohaterstwo spełnia się niekoniecznie na polu walki, niekoniecznie w jakichś heroicznych czynach. Ono właściwie spełnia się na co dzień, czasami w najbardziej banalnych, najbardziej rutynowych czynnościach i sytuacjach ludzkiego życia. I to jest druga nauka, która płynie z wojny. Woj- druga wojna światowa była wojną totalną. Wojnę totalną charakteryzuje to, że ona nie toczy się na polu bitwy, ona toczy się wszędzie. Ona głęboko przenika do ludzkiej mentalności, prawda? Otóż to jest inny sens bohaterstwa. I wydaje mi się, że to jest doświadczenie, które stanowi pewien kapitał wojny, o którym my tu mówimy. Trzeci to jest, uważam, kwestia martyrologii. To znaczy ten bezmiar cierpienia, rzecz jasna, skłaniał pisarzy do szukania takiej formy wyrazów, które mogły, można byłoby wyrazić no, całe to nieopisane dotąd okrucieństwo, cały ten bezmiar krzywd, jakich doznaje człowiek w zetknięciu z totalitarną machiną, ucisku, represji, prawda, i tak dalej. No. Ta martyrologia budziła pewien opór, budziła opór u poetów już młodych, W Warszawie Baczyńskiego, Gajcego, prawda, oni jak gdyby nie chcieli zgodzić się na tego rodzaju martyrologię, prawda. Martyrologia jest bronią ludzi słabych, prawda. Chodziło o to, żeby wykształcić sobie pewną umiejętność przejścia ponad te cierpienia, prawda. To o tym między innymi mówią te bardzo sugestywne pod tym względem wiersze Krzysztofa Baczyńskiego, prawda. Stosunek zatem do martyrologii, do cierpienia i odpowiedź na pytanie, czy, które wydawało się czasami dosyć proste, czy cierpienie uszlachetnia, czy cierpienie e, czyni ludzi ludźmi lepszymi. E, wojna zakwestionowała ten stereotyp. Cierpienie nikogo nie uszlachetnia, prawda? Wojna wcale nie przybliża nam, by tak powiedzieć, wyobrażenia o innym świecie, który, o którym wszyscy śnili, prawda? Żeby ten nastąpił czas miłości, jak napisał właśnie Baczyński, który po raz drugi go przywołuje, prawda? I wydaje mi się, że to jest, to jest kolejne takie, jak gdyby doświadczenie, które obala pewien stereotyp, która przeczy pewnym naszym oczekiwaniom, prawda? Wydaje nam się, że to cierpienie jest zawsze, e, ma sens, że ono e, niezawinione jest tym bardziej ważne i znaczne, że dzięki niemu może coś się stać, prawda? Tą wiarę doświadczenia wojny zakwestionowały w ten sens, ten sens cierpienia. E, Lata wojny, zwłaszcza w kraju, oznaczają okres konspiracji, rozwiniętej na niebywałą skalę. Ja już mówiłem o tym, że konspiracja u nas, lega, konspiracja kierowana przez legalne ośrodki władzy, prawda, w kraju, trwał legalny rząd drugiej Rzeczypospolitej, prawda. Otóż ta konspiracja miała zasięg taki jak w żadnym z innych krajów ówczesnej Europy okupowanej. Ja już tutaj mówiłem o dwóch okupantach i ta okupacja oczywiście wyglądała inaczej tutaj i inaczej na terenach wschodnich, dawnych województw wschodniej Polski. Otóż oczywiście konspiracja jest, jakby to wymaga także bohaterstwa, rzecz jasna, wymaga także ogromnej determinacji i to wszystko jak gdyby ukazuje się w świetle wydarzeń, e, świadectw ludzi biorących udział w tej działalności konspiracyjnej, nie tylko w konspiracji wojskowej, ale także i cywilnej. Myślę tutaj o tym rozbudowanym systemie szkolnictwa, oświaty konspiracyjnej, e, uniwersytetach tajnych, zwłaszcza Uniwersytet Warszawski, w Warszawie były dwa uniwersytety w tym czasie, prawda. No tak, ale i ta konspiracja, by tak powiedzieć, nawiązuje do czegoś, co już w Polsce było, prawda? Cały okres niewoli i zaborów niejako przyzwyczaił Polaków do działalności tego typu, prawda? Ukrytej przed okiem cenzora, czy przed okiem, prawda, zaborcy, prawda? No i ta konspiracja jak gdyby była pewną utartą niejako koleiną, w jaką wkracza, w jaką wkracza społeczeństwo polskie w latach drugiej wojny światowej. Brali udział w tej konspiracji ówczesnej uczestnicy jeszcze pierwszej wojny światowej, nawet jeszcze uczestnicy wcześniej, prawda, powstanie rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku, prawda, którzy przenosili te swoje dawne doświadczenia obecnie. No tak, ale konspiracja ma jednocześnie swoje jak gdyby drugie oblicze. Ona jest nie tylko tym Czynem, który można powiedzieć bez żadnej przesady heroicznym, prawda? Konspirator jednocześnie musi zdawać sobie sprawę z konsekwencji swoich czynów, prawda? Konspiracja jest działaniem nielegalnym. Ona wykształca w człowieku, by tak powiedzieć, pewną postawę e, braku niejako wrażliwości na, na, na pewne rzeczy, na jak gdyby moralne konsekwencje działania konspiratora, prawda? Konspirator działa, ale jego wyniki jego, jego działalności zdemaskowane, prawda, mogą być obrócone przeciwko ludziom niewinnym, prawda? Słowem, konspiracja pociąga za sobą niesłychane komplikacje natury moralnej, prawda? I to także widać w literaturze lat wojny, w doświadczeniach tych ludzi, którzy brali udział w konspiracji. Tutaj myślę zwłaszcza, jeszcze raz wracam do pokolenia wojny, bo ono tu, oni tu zostawili e, fantastyczne dokumenty pod względem świadczące o tym, prawda, z jakimi oporami wewnętrznymi musi zmagać się konspirator, prawda, który sobie z trudem uświadamia, prawda, że on musi wykonywać wyroki, że on musi, prawda, zabijać, prawda. No, konspiracja mniej więcej na tym polega, prawda. Otóż to jest kolejny, wydaje mi się, jak gdyby kolejna, w jaką wkracza literatura, nasze doświadczenia wojny, prawda, przeciwko którym doświadczenie wojny jak gdyby występuje. Doświadczenie wojny także wiele nam mówi o tym, o innym doświadczeniu, o doświadczeniu wiary. Prawda? My dobrze wiemy, że ludzie osadzeni w więzieniach, w obozach koncentracyjnych łatwiej znosili te wszystkie potworności w przypadku, gdy byli ludźmi wierzącymi, prawda? To jest rzecz sprawdzona nie tylko u nas, w łagrach, cała ta bogata literatura łagrowa rosyjska mówi o tym samym. Niesłychanie przejmująco, choć bardzo oszczędnie pisał o tym Szałamow w swoich opowiadaniach kołyskich. Otóż tutaj znowu mamy pewien, z jednej strony pewien wzór, prawda, mianowicie wiara, która jest ratunkiem, która jest nadzieją, prawda, jeśli żadnej, każdej innej nadziei, żadnej innej nadziei nie ma, prawda, zostaje tylko jak gdyby tak. Ale tu także spotykamy niesłychane komplikacje wewnętrzne, prawda. Ta wiara, która już jak gdyby przestaje chronić, ta nadzieja, która coraz bardziej jest podmywana zwątpieniem, prawda. Te wiersze Baczyńskiego, pełne tonacji religijnej, prawda, mówią o zupełnie innym stosunku do wiary. Wiara, która jest moim samodzielnym wyborem. On z niesłychanym dystansem pisał o wszelkich takich zbiorowych manifestacjach wiary, prawda, w których właściwie człowiek się zatraca, liczy na jakąś wspólnotę, prawda, wierzącą, która może go uchronić. To jest kolejny problem, wydaje mi się, który